Jest kolejny odcinek #wyzwania Py. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o absolutnie niezbędnych zadaniach, które Ty powinieneś każdego dnia wykonywać. Ostatnio tej techniki coachingowej się nauczyłem i właśnie ją stosuję, testuję na sobie. Więc jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to zostań ze mną, bo zaczynamy właśnie teraz. Dla przypomnienia, czym jest <laughs> hashtag wyzwanie Py. Przez 30 dni ja po prostu wrzucam vloga na swój kanał YouTube i razem z Wami rozwiązuję wyzwanie Python 30 dni, które kiedyś dla Was przygotowałem. Jeżeli chciałbyś pobrać to wyzwanie i wziąć w nim udział, to zostawiłem Ci link w opisie pod tym filmikiem. A ja właśnie rozłożyłem swoje stanowisko, mam już śnieżną kulę, komputer i właśnie założyłem tutaj grupę na Facebooku dla kursu, który też przygotowałem dla Was. Możesz wziąć w nim udział, wysyłaj SMS-y w Python. I pierwsza osoba już zapisała się na ten kurs, Sebastian. Gratuluję Ci zapisu na ten kurs. Razem będziemy tutaj tworzyć realny projekt. Większość osób, które zaczynają z językiem programowania, mają już podstawy, nie wiedzą, co robić dalej, nie wiedzą, w którym kierunku iść. I właśnie ja też miałem zawsze z tym problem. Pamiętam, jak czegokolwiek się uczyłem, ale no, rozwiązaniem jest to, żeby po prostu stworzyć realny, rzeczywisty, działający projekt. Nie musisz mieć dużych umiejętności programistycznych, żeby coś takiego stworzyć. Wystarczy, żeby to działało i robiło coś realnego. W tym wypadku będą to SMS-y w Pythonie. W ten sposób to będzie działać. W swoim zeszycie wypisujesz tak zwane andy, nie? Czyli absolutnie niezbędne działania. I na przykład dam Ci przykładowe takie zadania, które mogą gdzieś tam Ci przybliżyć. Na przykład to są moje, nie? I ja muszę codziennie nagrywać, powiedzmy przez godzinę, żeby rozwinąć ten kanał, ale też inne kanały w moich social media. Więc to jest dla mnie niezbędne, żebym to robił. Następną rzeczą jest medytacja, ponieważ pielęgnuję nawyk codziennej medytacji, więc sobie to wypisałem. Następnie mam naukę przez 30 minut konkretnej umiejętności, może być jakakolwiek to umiejętność, nie? Więc to są przykłady tych podpunktów, tych absolutnie niezbędnych działań. Następnie mamy siłownię i zarobić 100 zł. Na przykład to jest dla mnie ważne i te absolutnie niezbędne działania muszą być czynnościami, które są dla Ciebie mega ważne i które przybliżają Cię do Twoich celów. Więc żeby nie były błahe, nie zmywanie naczyń, czy nie wiem co, gotowanie rosołu, czy sprzątanie, tylko rzeczywiście konstruktywne działania, które w tej chwili są dla Ciebie ważne. Mogą to być różne rzeczy. I teraz tak, ważne, żeby je wykonywać.
Jeżeli te, no tak, powiedzmy nagrywanie mam skończone, medytację też dzisiaj zrobiłem, nie miałem nauki, siłownia była, no i zarobiłem 100 zł. Nie było nauki przez 30 minut. I co? Udało się. Moje absolutne zadania dzisiaj zostały wykonane, ponieważ jeżeli wykonasz 4 zadania z tych 5, to znaczy, że zwyciężyłeś swój dzień, nie? Twój dzień zakończył się sukcesem. Jeżeli nie zrobiłbyś tych zadań, to piszesz pod spodem WP, czyli wielka pizda. Po prostu przegrałeś wtedy, nie? Ja teraz wygrałem, więc napiszę, że jestem JZ, czyli jestem zwycięzcą. Zwyciężyłem dzisiejszy dzień. I to możesz wykorzystać, jeżeli na przykład uczysz się języka programowania albo innej czynności. Absolutnie niezbędne działania. Dzisiaj miałem bardziej dzień relaksu, bo jak widzieliście na moich poprzednich vlogach, miałem naprawdę ciężki tydzień. Byłem cały czas w podróży, no musiałem troszkę się zregenerować. A teraz przejdźmy do naszego wyzwania Python 30 dni. No bo musimy rozwiązać dzisiaj piąty dzień. Witam w wyzwaniu Python 30 dni. Dzisiaj mamy już dzień piąty i mamy pytanie, czym jest język programowania Python? Okej, pewnie zakupiłeś to wyzwanie, bo mniej więcej wiesz, czym jest ten język. Ale ważne, żebyś to sobie przypomniał i zapisał własnymi słowami właśnie, czym jest język Python. Z tego względu, że dobry programista to taki, który prostymi słowami będzie mógł przekazać informacje innym programistom, więc musisz wiedzieć, czym jest ten język programowania. A co jest też ważne, żebyś znalazł sobie sam w internecie informacje o tym Pythonie i zapisał to, ponieważ w pracy programisty jest bardzo ważne przetwarzanie informacji z różnych źródeł, czy to internetu, ale przede wszystkim samodzielność. Samodzielność jest ważna w pracy programisty. Okej, możesz się nauczyć podstaw, zbudować kilka jakichś bardziej zaawansowanych projektów, ale w momencie, kiedy chciałbyś wejść na wyższy poziom, to musisz zacząć grzebać, szukać informacji i to jest podstawa. Python to język skryptowy wysokiego poziomu, ogólnego przeznaczenia, który ma rozbudowany pakiet bibliotek standardowych. I co jest ważne, w Pythonie mamy czytelność i klarowność kodu źródłowego. Cechuje się także przejrzystością oraz zwięzłością. Tak, jest to też język obiektowy. Co ważne, w Pythonie mamy w pełni dynamiczny system typów, to znaczy przy deklaracji zmiennych No, nie musimy już deklarować typu danej zmiennej, Python robi to za nas. Czyli mamy tutaj automatyczne zarządzanie pamięcią komputera. Podobnym językiem jest język na przykład Ruby. Więc jest to język skryptowy, a interpretery Pythona są dostępne dla wielu systemów operacyjnych, na przykład dla Linux, na przykład dla OS X i Windowsa. Także w skrócie to jest Python. Napisz to swoimi słowami, wypisz najważniejsze cechy języka programowania Python, ponieważ samodzielność jest na pierwszym miejscu w programowaniu. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, to zostaw subskrypcję, wciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. I do zobaczenia jutro w #wyzwaniepy.